Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Pokój i miłość. Park Miejski w Siemianowicach Śląskich. Podobno jest minus trzy pierwszego grudnia. Brakuje tu wody. Wiosną i latem pewnie tutaj jest woda. Wasulo, na moich rękach są rany, na moich stopach są rany. Mój bok jest szeroko otwarty, ukazując moje serce. Oni ponownie mnie krzyżują. Panie, oni szkodzą mojemu Kościołowi. Panie, czy ich postępowanie jest takie złe? Tak, zło ich zaślepiło, brak wśród nich miłości. Nie są szczerzy. Zniekształcili moje słowo, okaleczyli nawet moje ciało. Mój kielich sprawiedliwości jest pełny. Nie pozwólcie, by się przelał. Chcę, by przestali dusić moje ciało. Ja, Jezus, jestem miłością. Chcę, aby przestali strzelać do siebie zatrutymi strzałami. Harmonia wśród nich odbuduje część spowodowanej szkody. Szczerość zdemaskuje zło. Dlaczego tyle ceremonii, kiedy w rzeczywistości oni nie mają mi nic do ofiarowania? Potrzebuję czystości, miłości, wierności, pokory, świętości. Szukajcie we mnie tego wszystkiego, czego ja pragnę, a dam wam to. Nie szukajcie waszych spraw, lecz moich. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział sześć, wers trzydzieści trzy.
Starajcie się naprzód o królestwo i o jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Oddajcie mi chwałę, uczcijcie mnie. Słowa nie wystarczają, moje ciało ożywią przejawy miłości i współdziałania. Bracia, miłujcie się wzajemnie. O umiłowana, jak wiele będę musiał odbudować. Pójdź, moja córko, spocznij we mnie. Pokój niech będzie z tobą.